O. Przepraszam, halo.
Tak.
E, pokój dobro, szczęść Boże.
Już, już idziesz, nie widzę.
Witam serdecznie. Chciałem porozmawiać z proboszczem, zapytać o sytuację, która wczoraj miała miejsce.
Dobra, witam.
E, ksiądz uciekł, nie szedł na kolendę.
A może pan wyłączyć?
Tylko mikrofon jest włączony, bo chciałem też to udokumentować.
Bo ja też nie chcę, żeby tam...
Nie pokazuję pana na pewno nie, tylko pokazuję siebie, żeby to wyjaśnić, bo tak, dobra.
Wejdź może do zakrystii, żeby nie hałasować w kościele.
Powiedziałem.
Mówię ten, chciałem to do końca do kwestii wyjaśnić.
Proboszcza nie ma, bo jest na kolendach akurat.
Aha, no właśnie, na kolendach.
Więc jakby nie, nie ma go, nie? Więc jakby na...
Pokój dobro, też kurczę, zawsze byłem, jeździłem na te fra na początku, wiele lat temu, Legnica, uczęszczałem.
A, no proszę bardzo.
No czekaliśmy, chciałem kulturalnie porozmawiać, no nawet ministranci nie weszli, ksiądz się wytłumaczył, że w razie czego ja nie chcę wchodzić, mama go wyczaiła, powiedział, że przyjdzie.
Yy...
Yy, zaczęliśmy tam swoją wigilię, bo, no zaczęliśmy swoją imprezkę i od sąsiadów ksiądz uciekł z ministrantami z góry. Też mówię, że już nawet nie zaczepiam, nie?
No. Znaczy, no właśnie, bo o to chodzi, że znaczy, no, my dostaliśmy też informację, tak wiesz, od parafian, że, że są live'y nagrywane, że są kamery porozstawiane i tak dalej, a jakby kolenda jest takim miejscem spotkania, jakby no i z, z góry założone było, że po prostu jakby są, jak są takie różne sytuacje dziwne, nie wchodzimy, żeby jakby nie narażać i siebie i też i was w jakiś sposób, nie?
Jaką właśnie?
Żeby po prostu, no dla tego dobra po prostu, nie?
Mhm, mhm, mhm.
No bo kolenda to jest takie spotkanie też kapłana z daną rodziną, nie? Są, wiecie, wiecie, poruszane różne i problemy rodzinne i tak dalej, my chcemy porozmawiać tak szczerze. No i też nie chcemy, żeby, wiecie...
Ale po błogosławić chcieliśmy mieszkanie, też miałem problemy z tą tablicą, tą nogę połamałem i to trochę...
Tak, tak, no ale no tu był tylko ten, tu był tylko taki problem, że to było wszystko jakby na żywo, na szło, bo, bo no, takie
To też można było zapukać, powiedzieć, wyciście mikrofon, kamerę. No ale powiedział, że przyjdzie, wie, wie ten ojciec tak to wygląda, nie?
informacje, nie? No, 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 ale, ale tylko mówię tylko na takiej zasadzie, nie?
Troszeczkę tak...
Że jakby no, dlatego dla, dla takiego po prostu, że kolenda jest takim miejscem, nie?
Aha, aha. Mm.
Jest ten, ja niestety muszę się przygotować, bo za chwilę
No rozumiem. A, a na przykład y, umówić się bez streama, bez kamery, bez mikrofonu, tak normalnie. Właśnie jak mówisz, ojciec, ojciec to do proboszcza.
to wtedy przyjść porozmawiać do proboszcza najlepiej.
No to w jakie dni?
Tak, tak.
Nie będzie kolej.
Ojej, jak kancelaria jest, jak kancelaria jest otwarta, ale nie wiem jak, nie wiem, to na stronie, dobra?
Kolendy są do kiedy?
Sprawdźcie na stronie, tam są godziny, dobra?
Dobra, no to do, dobra, zobaczymy.
Dobra? No.
Dobra.
Dobra, to dziękuję za rozmowę.
No, Panem Bogiem,
Dzięki.
Z Panem Bogiem, z Panem Bogiem.
Bogiem.
O kurde, jak ślizgo. Proboszcza nie zastaliśmy. No zdają nas, oni zobacz, zacieszeni, nie? Już kłamie, już tam coś.
Nie, byłem, byłem.
No widzowie, no to co? Proboszcza nie spotkaliśmy, jest na kolendach. Stream trwa, tak? Idziemy do bankomatu i do sklepu.
Ja idę do domu. Tylko chcesz mnie prowadzić.
No do sklepu jeszcze idziemy.
No to na zakupy idziemy.
To idziemy, Mariusz, razem, ci nie zostawimy. Daj kopertę. Nie, kopertę dostał Mariusz.
No tak, to był taki ojciec, widać, że nas też kojarzą, taki w moim wieku nawet. No nie mam pieniędzy, bo nie zdążyliśmy wypłacić, no kurde, no. Teraz już widzicie, teraz idziemy do bankomatu dopiero.
A za co masz dać? Za to, że ten?
Że porozmawiał ze mną.
Jo.
Tak powinien porozmawiać z nami wczoraj ksiądz. A nie, bo to, to ten jest, to jest brat. To nie jest ksiądz ogólnie, to ja, oni się, się nazywają jakoś inaczej.
Kapłani?
Jak nie wyjaśnił? Słuchajcie, to powinno być wyjaśnione wczoraj. Powinien powiedzieć, i ja bym wam to przekazał, że nie chcę wejść, bo to jest niby spotkanie rodziny z księdzem, tak, czy tam coś. No ale powiedział, że wejdzie i uciekł, nie? Zaczęliśmy Wigilię, a oni uciekli, ministranci uciekli z księdzem od sąsiada.
Siema.
Hej, hej. No. Kry, kleryk, to był taki kleryk, tak, tak. <laughs> Które pewnie oglądają, nie? W komórce tam.
Jo.
Nie, no ja jestem zadowolony z rozmowy. Serduszka na czacie dla kleryka.
Słuchaj, wiesz, jak nie wypali to z nimi, są tacy księża na TikToku, co wiesz, robią live'y i do któregoś z nich.
Jo, odezwiemy się do nich. Mariusz, jak idziesz, nie ten, okej, wszystko?
No ja
Serduszka dla kleryka.
no kurwa.
Seta dla Mariusza, będzie, będzie kociołek.
Kościoła ile?
No, no i mogliśmy wczoraj tak normalnie porozmawiać.